Łe. Rampa i do prawej.
Co jest?
A maina.
To co, koks kosa chyba, nie?
Kosa. Pięknie.
Brawo. Po głowie.
Jest przy małym.
I. Czy nie?
Nie.
Shorta wszedł.
Wyjście.
Shorta dwóch weszło.
Daj mu wejść, daj mu wejść. Ulicy.
W pałacu śpi.
Apsy może być.
Jeden tylko czy więcej?
Jeden shorta biegnie.
Za sajtem, za sajtem jest i short. Trzech na B jest. Short ostatni. Go short.
Short śpi.
Jestem.
Kuchnia, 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 kuchnia. A jest, spali się w oknie. Pierdolony.
Dżungla dużo.
Laki, wróć na ba, wróć na ba.
Dostał.
E.
Jest konektor.
Schody. Przy smoku.
Jest ktoś?
Śpi.
Ja cofam. Na rampa idzie. Bombę przez tego. Przez e, ścianę dostał bombę.
By odpuścili.
Czysto?
Skoczyłem.
Jest ktoś aż, nie?
Kuchnia.
Jest. Ale jest. Puszuję cię, puszuję cię.
C T i schody.
Dobrze.
Nie.
Ajajaj.
Ładnie.
No, to... Nie.
Leży B. Ja przebijam tego smoka w pałacu.
Konektor już jest.
Leży.
Ojcze.
Paka jest mid.
Już rampa wchodzi.
Paka jest na midzie.
Pa, pałac, pałac, pałaca.
Connect.
B.